Były drużynowe zawody o Puchar Burmistrza Miasta 9.08, odbyte na Jeziorze Słupeckim, gdzie pierwsze miejsce zajął Wieczorek Grzegorz, koło Mostostal, Dybała Józef, drugie koło Mostostal i Gwiazda Patryk, koło Słupca. Jak zwykle no, zajęliśmy drugie miejsce, może w tym roku będzie lepiej, bo zmienimy może akwen. Zobaczymy, czy będzie można odbywać latem zawody na tym jeziorze. Zawody koła numer 18 na zakończenie sezonu. Następne zawody na Jeziorze Słupeckim 10 września. Pierwsze miejsce kolega Pachuta Krystian, drugie kolega Błaszczak Andrzej i trzecie Popielarski Zygmunt. Kobiety pierwsze Stawska Bożena.
Działalności Grupy Społecznej Straży Rybackiej za rok 2009. Grupa Społecznej Straży Rybackiej przy kole numer 18 w Słupcy wraz ze strażnikami koła numer 14 ujawniła 45 siatek różnego rodzaju i różnej długości oraz kilkanaście sznurów. Odbyto w sumie 130 patroli, w tym łodzią motorową 82. Podczas kontroli zostały zatrzymane dwóm wędkarzom karty wędkarskie, ponieważ złamali zasady wędkowania. Oprócz tego zatrzymano w 2009 roku jednego z kłusowników, który został złapany na gorącym uczynku. Następstwem tego było skierowanie sprawy do Sądu Rejonowego w Słupcy. To wszystko, dziękuję.
Chcę powiedzieć, że ta rozprawa już się tego kłusownika odbyła. Jaki jest wyrok, to nie wiem nawet.
Tam chyba 2000 grzywny było i...
Sprawozdawcą do rzecznika dyscyplinarnego Koła Wędkarskiego nr 18 Miasto nie wpłynęło ani jedno zawiadomienie od Straży Rybackiej lub Policji o popełnieniu wykroczenia dyscyplinarnych przez członków PZW. W związku z tym nie skierowano żadnego wniosku o ukaranie do sądu organizacyjnego. Rzecznik dyscyplinarny koła, oprócz czynności przypisanych mu statutem PZW, zamieścił kilkanaście publikacji na temat wędkarstwa na łamach miejscowej prasy lokalnej.
Pociąga się.
Wspomnieć tylko, że biuro czynne w piątki od 16 do 18, tak jak co roku. I jeżeli ktoś ma rejestr połowu, proszę o zwrot, bo mamy teraz za ubiegły rok trochę nieprzyjemności z tego tytułu, bo jest mało zwróciło tych rejestrów. Więc składka członkowska normalna 60 zł, ulgowa 30. Ulgowa należy się dla młodzieży szkolnej i studentów w wieku od 16 do 26 lat. Żołnierzy służby zasadniczej, chociaż już służby zasadniczej nie ma. Dla członków mężczyźni po ukończeniu 65 roku, kobiety po 60 roku. Dla członków odznaczonych złotą i srebrną odznaką PZW oraz za zasługi w rozwoju wędkarstwa konińskiego wszyscy.
Złotą srebrną oraz za zasługi z rozwoju wędkarstwa.